Witam was w nowym filmie z Terraria. W dzisiejszym filmie możecie nie nawalać zombiaki, bo was zaraz zabiję. W dzisiejszym filmie będziemy zwiedzać nowy biom i w dzisiejszym filmie będziemy chyba zabijać bossa slamów, co się nie dziwię. Więc jestem chory, dość, że jestem chory, dlatego tak mało nagrywam. Jestem chory, dlatego mało nagrywam, więc mogę się stać mniej popularny, ale mnie to nie obchodzi. Chcę się po prostu stać popularny w jakimś tam stopniu. Więc no, witam was w kolejnym filmie. Zaraz zacznę nową serię z jak zabić tego bossa. Ta seria będzie krótka. Przed zabiciu bossem. <laughs> Jak zabić bossa w Terrarii. To będzie taki mini poradnik. Tak samo jak zabić bossa w Minecraft na modach, to już jest, ale mało popularne. Na moim najstarszym kanale to było bardzo popularne. Miało ponad jeden, prawie 1000 wyświetleń. Znaczy miało tam jedno, 1000 wyświetleń, ale to na jeszcze starszym moim kanale. Ale to tam, wiecie, to są poradniki. Poradniki zawsze się wybijają. Dzisiaj mieliśmy zwiedzić Crimson, czyli nowy biom, albo zabić bossa. A to też potrzebujemy zwiedzić Crimson, żeby zabić bossa. No, potrzebujemy specjalnych rzeczy. Na Crimson jest specjalny ołtarz, dzięki któremu można wejść i skraftować to. Później zobaczę, jak mnie słychać, bo mam grypę i katar, jak słyszycie. Jest kaser. <coughs> Znaczy nie słychać tego kaseru, ale to przez moje zatoki. Tak dzisiaj mam. To nie moja wina. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Jak tak, to zachęcam do lajkowania i oglądania do końca. No i się wygadałem. Nienawidzę tego. Dobra. No, jak? O. Tylko że mi to nie pomaga. Ale jest jak jest. Złoto. Mało złota. Ale pomocne. A nie. Dużo złota. Tylko że w innych miejscach. No to bywa. Dobra. Mamy to.
Zdobywamy więcej tego. Tak myślę. Dobra. Idziemy tędy do grzybowego biomu. W tamtym odcinku, a zapomniałem, ten odcinek się usunął. Ja chciałem go jeszcze raz wysłać, bo coś się zepsuło totalnie. Jak widzieliście. Chciało mi się jakimś cudem wybić. A ja wszystko robię, żeby jakiś film się wybił. Dlatego usuwam. Niektóre odcinki wstawiam i usuwam. Jak nic się nie udaje, to zostawiam je. Dlatego tak mało nagrywam. <clears throat> To jest to, że YouTube po prostu albo mi usuwa zasięgi, na które zasługuje, albo nie wiem. To się nazywa chyba nie sugerowanie. Raczej sugeruje moje treści, ale chyba za mało. To się naczytałem. Z czego wiem, to jest chyba bardzo mało. A co ja tam wiem? Nie! No i dupa. Mnie zabiło. Kurka spadająca w dół mnie zabiła. Typowe. Typowe przed graczami Terrarii. Kurowy głaz, który mnie zabija w każdej chwili. No normalnie typowe. No to jest to typówka taka mini. No to idziemy prosto. Tutaj są te. 2-0. Chyba jednak dzisiaj nie zabijemy bossa. Tylko zdobędziemy pancerz o nazwie Złoto. Złoty pancerz bardzo się przyda. Sztabka srebra. Złota. Tak powiedzieć, że ze złotym pancerzem jestem dokładnie nieśmiertelny. Przeginam tym słowem. Wiem o tym, ale tak uważam. Kurwa, jakieś. No to mamy hełm. Jesteśmy na tyle mocni. <laughs> Wiem, ta czwórka nie jest mocna, ale jesteśmy na tyle mocni, żeby normalnie pokonać zwykłego bossa. Raczej na tym etapie moim, z tą czwórką ochrony i obrony. To mało, jak mówiłem, ale nigdy nie wiadomo. I ta korona jest mi potrzebna do króla sramów. Czyli 50 sramów i będę musiał zabić bossa. Miałem 50 sramów, ale widzieliście, sprzedałem je na pochodnia. Jeszcze ważniejszą rzecz.
Poczekajcie, bo chyba ominąłem złoto albo żelazo. Albo srebro. A, żelazo. Żelazo aż tak nie potrzebuję. Żelazo to żelazo. Dobra. Tędy. Tędy chyba nie. Z tego nic się nie mylę, to jest zły kierunek. Tutaj dobry jest. Tu nic nie ma. Tutaj woda jest. Tutaj też woda. Albo... Nie, to chyba też tu nic nie znajdzie się. Nie. Dobra. Spadliśmy tu. Idziemy jeszcze głębiej. Tu, gdzie się kopaliśmy wtedy. Znaczy wy nie pamiętacie. Ale ja pamiętam dobrze. To jest tu, gdzie próbowaliśmy się zdobyć jakąś nową rudę. Zginęliśmy 80 razy. Kryształy życia. Nie o to właśnie mi chodzi. Jeden zły ruch i zginę. Więc jestem dlatego ostrożny. Ale mam jakąś ochronę, więc jestem bezpieczny. Więc no, daję to popalić. Nawet taki pro grał sobie, czy jakoś tak to się nazywa, jak mi. Wiem, że dziwnie trochę gadam, ale to mówiłem, że mam katar. Jakby ktoś się nie uznał, powtarzam się. Powtarzam się. Bo ja lubię się czasami powtarzać. Dobra. Tędy idziemy. Jakby co, to masz ileś tam tysięcy chyba HP. Jest bardzo potężne. Dlatego to zniszczyłem. Bo nie chcę, żeby zabiło mnie to. 600 HP. Aha. Teraz już nie wejdzie. Nic tu nie ma. Idziemy niżej.
Smaragd. Tu jest jakaś wąska kopalnia, to znaczy, że na samym dole będzie coś. Bo możemy skręcić. Nietoperz jaskiniowy tam jest. Musi coś tu być. Teraz patrzcie. Albo mi jakiś nietoperz randomowy wleci. Mnie prawie zabije. Albo dużo HP mi odejmie. No, wiedziałem. Jaskinia. Nie aż taka duża, ale jara. Dobra. Tak mało srebra nie potrzebuję. Ja biorę tam, gdzie jest dużo srebra. Dobra. No. Dobra. Glizda ludzka. Najgorzej. Tego, czego nienawidzę. Tego się nie da uniknąć. Niestety, ale tego się nie da uniknąć. Taka glizda i już. Dziwna glizda. Dobra. Idziemy tędy. Nie. Bo tam nic nie ma. Oprócz posągu piranii, który później się przyda. Ale to tylko posąg. Nie, no to tak samo rozświetla. No nie. Żartujecie se. A. Czyli, że postanowił sobie jakiś ziutek we mnie skoczyć i mnie zabić? Przez jakąś dziurę. Że wskoczyć do mnie i mnie zabić. Bez żadnej sztabki złota, ani... Typowe. Nie wiem, ale chyba mi się wydaje, że nową kopalnię musimy stworzyć. Albo się pokopać koło grzybowego biomu. Czyli gdzieś tutaj po bokach ścian. Mamy tyle zdrowia, że możemy już iść chyba do walki z bossem.
Co ja nie robię dla widzów? Nawet nagrywam, kiedy jestem chory. Jestem dobrym youtuberem. Raczej bardziej takim youtuberem, który jest prerogatyczny, czy jakoś tak to się nazywa, czyli youtuberem, który nagrywa, bo ktoś lubi może. I może nie, może tak. Nagrywam dla mojej pasji. Ale ta moja pasja, tak sobie myślę, a może się stać moja pasja kiedyś popularna i jakoś tak. I teraz tylko o popularności i większości myślę. Więc jakoś tak bywa. No ja tak na serio myślę o tym, co nagrać nowego, co zrobić, co zmontować, czy się opłaca, czy nie. Czy mam czas w ogóle, jak nie mam czasu, to nie. No już po prostu jestem takim dziwnym youtuberem. A to co? A to? A to cyna. I tylko cyna. Dobra, wróciłem. Tak podnoszę te słuchawki i bawię się nimi, tymi słuchawkami podnoszę i opuszczam. Ciekawie to wygląda u mnie. Dobra, później se kupię, nie wiem, wojanka może. Jakieś randomowe słowo, później se kupię wojanka. Normalnie zarąbiste słowo. Dobra. Idziemy wyżej, wyżej. A my jesteśmy na poziomie U. Jesteśmy nawet blisko. Nie aż tak blisko, ale jesteśmy. Wyżej. O. Nienawidzę latających stworzeń. Bo latające stworzenia to są najbardziej te nietoperze, nienawidzę ich. I bossów też. Nie tylko stworzeń latających. Bossy latające są najcięższe. Jak na przykład Moonlord, że to jest ostateczny boss. Więc musi być latający. Jak to inaczej. Nienawidzę tych gatunków latających. One są najgorsze. Te gatunki są najgorsze. Bo latają, latają i tylko tyle robią. I zabijają jakimiś nienormalnymi pociskami. I tylko tyle. Reszta to nie wiem.
Albo nie. Chyba tam nie. A to ja nie wiem. Mam jakieś specjalne efekty. Znikąd. Normalnie znikąd. No nie. Nie. Nie, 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 nie. To nie był jakiś układ. Ja tego nie chciałem. Więc idziemy stąd. Tędy idziemy i kopiemy się tu. I idziemy dalej. Nie! No kurde no. <laughs> Jak ja kocham moje szczęście. Moje szczęście to jest najlepsze. 16 minut filmu. No to nie wiem, możemy to nagrać i powiedzieć, że zdobyliśmy paręnaście różnych rzeczy, ale no niech 20 będzie. Może uda się zabić bossa w tym momencie. Jakimś cudem. Bo będzie 50, jak będziemy chodzić do podróży do tego z tym bossem. No to chyba ta. Bierzemy 90 ponad. Jak się nie uda, to jeszcze dobijemy normalnie tego bossa. I oczywiście musimy uważać na niego sramy. Jego sramy są najgorsze. Pamiętajmy, że sramy są najgorsze. Albo nie, nie damy rady. Tak sobie też pomyślałem. Bo ten boss ma bardzo dużo HP. Ponad ileś tam tysięcy. A żebyśmy pokonali bossa, to powinien mieć 20. Znaczy nie 20. 2000. To ma gdzieś wyżej niż 2. Bardziej kiedy jeden gracz gra, to jest jeden ponad. Ale musi być mniej albo wyżej niż 2000. Więc go nie pokonamy. Samemu. Więc musimy mieć srebrny pancerz. Kupiec Gabriel nadchodzi. O, będzie ciekawy. Ciekawym obiektem będzie. Tutaj da się coś. No. Ale nie. Dobra. Idziemy tędy. Kopiemy. Dobra. Wykopaliśmy tyle, ile mogliśmy. Przecież nie chce mi się stać przy jednej rudzie 20 minut ponad. Tak skakać i upadać, skakać i upadać. Tego mi się nie chce. Ile? 16.
16 to dużo. O Jezu. 20 minut później. Dobra, udało się. Przeszliśmy. Najgorzej. Najlepiej. Idziemy na sam dół. Tak sobie teraz pomyślałem. Nie! Najgorsze, co mogło istnieć. Dobra, niżej. Jest. Jesteśmy w rubinowym drzewie. O nie. Teraz będzie walka z bossem. Zobaczycie. Normalnie będzie walka z bossem. Aha. Nie będzie walki z bossem niestety. <laughs> Bo se boss postanowił gdzieś indziej pójść. Niż powinien. Ominął mnie. Poszedł se i mnie ominął. Zarąbiście normalnie. Nie, on nadal tam stoi na górze i próbuje się zagrować na mnie. No. Czy coś ciekawego? Bardziej ciekawa ruda. No i chyba przejście. Dalej. Ta, przejście dalej. I to głębokie nawet. No, całkiem głębokie. Nie aż tak. A jednak głębokie. Dobra. Tędy. O. <laughs> Nie musimy już mieć przywoływaczki tej najcięższej. Mamy teraz najprostszą. O. Darmowe bloki. Tędy. Właśnie, że nie. Dokładnie jesteśmy... Nie, nie jesteśmy pod torami. Więc jak ominiemy tory, nic się nie stanie. Dokładnie nie jesteśmy pod nimi. Więc na nic nie wpadniemy. Dobra. Tam nie chcę do tego iść. O Jezu. Nie opłaca się. Nie, no normalnie ja tu byłem. Nie wierzę. Wystarczyło pójść. Lub się pokopać tutaj. Ale ja nie wiedziałem, że to tu istnieje. Teraz odblokowałem jakieś wielkie przejście. Nienormalnie wielkie.
I co? Nie, nic nie ma. No dobra, bierzemy to i idziemy jeszcze niżej. Chyba ja wiedziałem, że nawet tu jest woda. Tylko że wiedziałem, żeby tu się nie kopać doświadczenia. Dobra, dobra, kopiemy się niżej. Oddychamy i kopiemy się niżej. Doświadczenie to jest fajna rzecz. I kolejna jaskinia. A jednak krótka jaskinia. Powinna się szybko zatopić. Tylko 3. Dobra, biorę, no i tak. A jednak nie. Grenade. Akurat sobie podpowiedziałem, że niżej są takie rzeczy. Przepotężne. Mamy kolejna jaskinia. Aha. I teraz tędy. O. Kurde, co mnie zaatakowało? Czarny sram. Mój odwieczny rywal. I wróg. O, kurde, czarny sram. Dobra. Ile w ogóle ten film już trwa? 23. Jest tak i tak. 23 minuty. Timing. O. Co to jest za przejście nienormalne? No nie wierzę. Muszę tam się przejść specjalnie, żeby odkryć to. Tutaj jest to jakieś przejście. Jeszcze niżej. Chyba kogoś poprapało. Ja jestem. Idziemy tędy. Dobra.
Dobra. Myślałem, że zginę. Jakbym zginął, to by był już koniec filmu. Bo lepiej. Dobra. Nic tu nie ma. Zarąbiście. Dobra. Trzeba się tędy wykopać. O. Właśnie. Nic nie ma. No to idziemy wyżej. Wyżej lepiej. <laughs> Dobra. Dobra. No nie wiem, no. Pójdziemy tu i zakończymy film. Jak się zakończy ten tunel. Czyli nie będzie długie. Będzie krótkie. Kurde. Nienawidzę czarnych slamów. Dobra. Tam jest koniec tunelu. Wykopiemy rudy parę. I idziemy i witamy się gdzie indziej. No jak to się przecisnęło? Że to przez bloki nie może. Zapominasz, gro. Że to przez bloki nie może iść. A jakim cudem się przecisnęło? Gdzie jest to srebro walone? Tutaj w dół. Tutaj jeszcze do dołu pójdziemy. Jednego dołu szczęścia. Idziemy. Nic tu nie ma. Tu jeszcze coś jest. Dół za dółem mini. O, kryształ Eternia. I koniec tunelu. Szybki koniec tunelu. Specjalnie siebie zabiję. Czyli do lawy padnę. Skraftujemy z parę rzeczy, jak się da, złotych.
Lawa to najlepsze miejsce, żeby zginąć. Dlatego tak nienawidzę tego biomu. Kurde. No to będziemy musieli tam pójść. O kurde. Za fart. Jeszcze do grzybowego biomku pójdziemy. Albo mnie szkielet zabije, czego nie chcę, bo to jest grzybowy biom. O. Dobra. Idziemy bliżej. 1. 2. Nie. Muszę ostatnią skrzynkę. O nie. No to pana, żeby nas witał w kolejnym filmie z Terrarii. Papa.